Witam serdecznie, nazywam się Aneta Lachendro. Mam córkę, która aktualnie ma siedemnaście lat, yy, uczęszcza do technikum ekonomicznego do trzeciej klasy i choruje od praktycznie wczesnego dzieciństwa na polineuropatię czuciowo-ruchową. Yy, zauważyłam, yy, tą, że coś się dzieje z córką, gdy miała roczek i zaczęła samodzielnie chodzić. Ten chód już nie był taki prawidłowy, jak każdy z nas chodzi. Wyglądało to takie jak chodzenie bociana. Miała trudności z bieganiem, ponieważ szybko traciła równowagę i upadała. Nie potrafiła zrobić przysiadu i samodzielnie wstać. Więc już to były pierwsze oznaki, że coś się dzieje. Zaczęliśmy z mężem szukać pomocy u lekarzy z jednego do drugiego. W końcu trafiliśmy do Centrum Zdrowia Dziecka w Prokocimiu. Tam zajęli się nami neurolog, chirurg ortopeda. Zaczęły się badania. Długo trwało zdiagnozowanie córki, ponieważ nie byli pewni co do, do akurat tego, że to jest polineuropatia czuciowo-ruchowa. Ale po, znaleźliśmy w Krakowie klinikę, która podjęła się diagnozy córki. Potwierdziła tą diagnozę, jest jednak ta choroba. Więc zaczęła się rehabilitacja, hipioterapia, masaże. Mąż zaczął również córkę brać na basen, ponieważ neurolog stwierdził, że woda jednak dużo pomaga, bo mięśnia nie są tak kurczowe, tylko rozluźnione. No i tam na basenie trafiła na trenerkę, która trenowała dzieci niepełnosprawne. Więc mąż od strzału, jak zauważył tylko, że, że jest taka możliwość, załatwił spotkanie. No i córka zaczęła w wieku sześciu lat już naukę pływania. Jak zaczęła pływać, no to tak zaczęła pływać, że w dwa tysiące czternastym roku zdobyła pierwsze mistrzostwo Polski. Co była najmłodsza na tych zawodach i na dystansie czterysta metrów. Więc był wielki wyczyn. Złapała wiatr w żagle, jak się to mówi. Trenowała bardzo intensywnie, bo trenowała trzy cztery razy w tygodniu po półtorej godziny. Bo bardzo jej się to podobało. No i później już medal za medalem, medal za medalem. W trakcie tego wszystkiego miała również dwa zabiegi w szpitalu Prokocimiu. Prawa nóżka jej się w trakcie chodzenia przekręciła stopa wewnętrzną stronę, że tak jakby praktycznie chodziła na kostce. Więc miała zabieg robiony, miała w pięcie trzy druty, Długa potem była również rehabilitacja. Miała również pocinane ścięgna Achillesa w, w obydwu nóżkach, ponieważ miała strasznie ściągnięte. Dlatego też długo to wszystko leczenie po tym trwało. Ale pozbierała się szybciutko, żeby wrócić po prostu do pływania. No ale choroba niestety od trzech lat zaczęła bardzo postępować. Córce zaatakowało dłonie, aż ręce do łokcia. W prawej rączce ma przykurcz palcy, że nie wyprostuje ich samodzielnie, nie ma takiej możliwości. Lewa rączka jest bardziej uruchomiona. Zakłada na noc stabilizatory, aby ścięgna dłoni były w pozycji pionowej, aby się nie, te, te przykurcze po prostu się bardziej nie uaktywniały. Tak samo na nogach. Stopy ma już całkowicie nieruchome. Ma stopy opadające, nie rusza paluszkami, nie ruszy stopą góra-dół jak my. No i oczywiście ten chód bociani jest coraz bardziej widoczny. Mięśnia nóg, ud i łydek ma już zaatakowane. Całkowicie już ma nóżki po prostu chudziutkie do bioder, co utrudnia jej to wszystko po prostu codzienne funkcjonowanie. Ja nie pracuję. Podjęłam się od samego początku, jeżeli jak córka, zaczęłyśmy jeździć po tych szpitalach, treningach i tak dalej, no to po prostu musiałam się poświęcić, znaczy poświęcić, źle to jest powiedziane, nie, to nie jest poświęcenie, to, to, to musiałam to zrobić dla niej. No i było tak, że ma trudności duże od tych trzech lat. Muszę jej pomagać w dużo rzeczach, na przykład wiązanie butów, zapinanie, odpinanie spodni, zamka od kurtki, nie potrafi odkręcić sobie butelki z piciem, musi mieć z dzióbkiem albo bidon, żeby mogła się napić, bo praktycznie zębami otwiera. Nie zrobi sobie herbaty, nie obierze sobie owoca, a już o przygotowaniu jakiegokolwiek obiadu, obranie warzyw czy cokolwiek nie ma opcji, ponieważ córka już nie ma chwytu. Nie ma również tyle siły w rękach, żeby mogła to zrobić. Pomagam jej również w toalecie, takiej codziennej myciu głowy, pomóc jej w wejściu do kabiny, ma siedzisko, wiadomo i tak dalej, ale mimo wszystko trzeba to jej pomóc. W szkole jestem bardzo zadowolona ze względu na to, że Rada Pedagogiczna stanęła na wysokości zadania.
Ma taką ochronę zrobioną. Ja oczywiście ją wożę, zaprowadzam do tej szkoły, odwożę i tak dalej. Jestem cały czas. Jest zrobione tak, że wychodzi córka z drugą osobą z klasy pięć minut wcześniej przed zakończeniem lekcji, aby ominąć tłumów na korytarzach. Ona sobie spokojnie z tą koleżanką przechodzi z klasy do klasy i również jest zrobione tak, żeby jak najwięcej lekcji miała na jednym poziomie, bo szkoła ma dwa piętra. Żeby ona już po schodach nie musiała po prostu chodzić tam i z powrotem, bo schody jej naprawdę utrudniają życie. Ona samodzielnie nie wejdzie również do autobusu, nie wyjdzie z tego autobusu czy pociągu, no nie ma takiej możliwości. Yy, I, i szukamy po prostu pomocy. Szukamy pomocy yy, u nas w Polsce już po prostu wyczerpałyśmy jakiekolwiek możliwości. My nawet ja już z córką jeździłam nawet po znachorach. Dziecko było kąpane w sianie. No po prostu już wszystko żeśmy robili. Jeździliśmy po czterysta sześćset kilometrów, żeby znaleźć jakąkolwiek pomoc. Niestety każdy mówił nie, nie da się, nie da się. Ale moja dziec- moje dziecko jest tak twarde, że się nie poddaje. Walczy bardzo. Przepraszam, nie dam rady. Ma grono przyjaciół. Wiele, wiele. I jestem im też dużo wdzięczna. Dlatego, że dzięki nim też widzi świat. Oni ją zabierają, wożą, przywożą, że ja trochę mogę po prostu zająć się też drugą córką. I tak samo Wiktoria, nie wiem, może ją to, ten sport nauczył takiej hardości, że jak upadnie piętnaście razy, ona się dalej podniesie, ona pójdzie przed siebie. Ponieważ ma również yy, zaburzenia równowagi. Jest coś takiego, że ona nie ustoi w jednym miejscu. Yy, tak zdrowy człowiek stoi, nie ma opcji. Ona musi się ruszać, bo by upadła. A jeżeli już musi stać, to musi się po prostu o coś oprzeć. Jak yy, chodzi i tak dalej, to idzie samodzielnie sama. Przez jakiś czas, to nawet dłuższy czas da radę, bo walczy z tym, ale przychodzi moment, że musi się chycić pod ramię, bo już czuje zmęczenie. Na przykład za dużo pochodzi, to <clears throat> musi zrobić sobie, dajmy na to, jeden dzień takiego resetu, takiej jakby odpoczynku, żeby mogła naładować baterię. Na takiej zasadzie. Więc no walczymy, walczymy wszyscy razem, całą rodziną, a przede wszystkim ona. Nie poddaje się. I ja też nie. I myślę, że gdzieś w tym świecie jest lekarstwo albo lekarz, który pomoże mojemu dziecku chociażby funkcjonować jak do tej pory. Ja, ja też zdaję sobie sprawę, że to może nie jest łatwe i nie będzie łatwe. Ale jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia. Więc nigdy w życiu powiedziałam, nie poddam się i nie pozwolę się jej poddać. Choćby nie wiem co.
I bardzo proszę o, o pomoc dla mojego dziecka. Bo naprawdę my już jesteśmy bezsilni, a bezsilność rodziców zabija. Naprawdę. Człowiek by zrobił wszystko, ale niestety są takie przeszkody nieraz, że nie przeskoczy się jej i jest po prostu potrzebna pomoc z zewnątrz. My robimy wszystko, żeby jej y, życie ułatwić. Ona sama walczy, tak jak już mówiłam, pływa do tej pory, ale rehabilitacyjnie, y, rekreacyjnie. Y, uczy się dobrze. Nie mam, nie mam z nią, nigdy nie miałam problemu z nauką, bo w podstawówce nawet była orłem szkoły, miała zawsze świadectwo z paskiem. Mimo swojej niepełnosprawności zawsze idzie z głową do góry. Nigdy się nie chowa po kątach. Jest bardzo komunikatywną osobą. Ludzi kocha, lubi. Co chociaż też nieraz miała przykrości, ale mimo tych przykrości, które jej dzieciaki robiły, to ona i tak szła do przodu. Ona tak miała ten uśmiech, głowę do góry. I, i jestem zadowolona z niej, że, że się nie poddaje. Że chce dążyć dalej do jakiegokolwiek celu, jaki sobie po prostu yy, przed sobą postawi. Że nie ma rzeczy takich super niemożliwych, bo ona na przykład nie zrobi jakiejś rzeczy dziesięć czy piętnaście razy, ona się nie podda. Ona ją dalej będzie robiła, aż, aż to zrobi. Mimo swojej niepełnosprawności. Więc yy, bardzo proszę jeszcze raz o pomoc. I dziękuję wszystkim ludziom, którzy mają dobre serca, są z nami, pomagają nam. Jej przyjaciołom, naszej rodzinie, znajomym, że są z nami i wiem, że zawsze możemy na nich liczyć.
Cześć, jestem Wiktoria Lachendro, mam siedemnaście lat i jestem chora na polineuropatię czuciowo-ruchową. Od małego, jak pamiętam, byłam i funkcjonuję nie, nie tak jak każde dziecko i to niekiedy mnie dobijało i doprowadzało do tego, że dzieci się ze mną wyśmiewały. Ja mimo, że szłam z głową do góry, to gdzieś tam to czasami mnie bolało, ale postanowiłam sobie, że, że nigdy się nie poddam i też tego nauczył mnie sport i, i dzięki niemu też jestem taka, jaka jestem i, i mam nadzieję, że dalej tak będzie. Chodzę do technikum ekonomicznego. Jest to szkoła, do której chciałam iść pod względem mojej choroby i mojego funkcjonowania, bo to jest praca siedząca i to mi dużo ułatwi moją przyszłą pracę.
Jako mała dziewczynka poszłam z tatą na, na basen i wtedy zapaliła się lampka właśnie tej pasji, tego wszystkiego, bo y, zaczęłam trenować. I zdobywałam dużo medali, byłam najlepsza w Polsce. To mnie jakoś tak umotywowało i wiedziałam, że to jest to, co ja chcę robić w życiu. I to mnie jakoś nie, nie ciągnęło w dół, żebym się pogrążyła w tym, że, że jestem chora i myśląc o tym, tylko po prostu szłam dalej. Bo było coś, co mogłam zająć sobie czas, mogłam spełniać swoje marzenia, ale niestety choroba mi to odebrała. I, i niestety, no ale musiałam zrezygnować, bo lekarz już podjął taką decyzję, że, że nie mogę. Była to najgorszy, najgorszy okres dla mnie wtedy, bo musiałam zrezygnować z czegoś, coś tak naprawdę kochałam i co było jedyną pasją moją. No i się podłamałam. Był okres taki, że nie chciałam z nikim rozmawiać, bo wiedziałam, że, że już do tego nie będę mogła wrócić. Choroba postępuje cały czas. Moje funkcjonowanie nie jest takie, jak było kiedyś, że mogłam więcej rzeczy robić i przeraża mnie to, że może się stać tak, że po prostu w pewnym dniu, mimo że ja walczę, mimo że walczę, może się stać tak, że
Nie wstaniesz.
nie wstanę i może być tak, że mimo że walczę, może być koniec tego, że nawet moja walka, moje jakby zaparcie się, bo postanowiłam tak sobie, że nigdy w życiu się nie poddam i pokażę, że potrafię.
Nie poddasz.
I pokazać i pokazać też rodzicom, że, że mają,
Ale my wiemy, że jesteś silna. I walczysz.
że nie, że nie mają czego się martwić, bo jest okej. Mimo że niekiedy nie miałam siły. Chciałam pokazać, że tak naprawdę jest wszystko dobrze, żeby nie martwić innych. Mam nadzieję, że jest taka osoba, Jezus,
No już.
która mimo tego, że jakoś tam jeszcze daje radę, że znajdzie się osoba, która mi pomoże, bo chcę, żeby moja mama mogła Mogła też siebie spełnić i nie, wie,
No.
nie wiecznie zajmować się mną, tylko żyć swoim życiem i młodszą siostrą, która też jest bardzo dużą podporą dla mnie, bo nie wyobrażam sobie jakby żyć inaczej niż teraz. I nie powiem już nic więcej.
No poproś jeszcze o pomoc. Może jest jakieś...
I mam nadzieję, że na tym świecie jest osoba, która mi pomoże i jest może lekarstwo, żeby na tym, na tym świecie, żebym jakkolwiek mogła funkcjonować tak jak teraz. Już nie mówię o wyleczeniu, bo nawet o tym nie myślę, bo to już jest szczyt w ogóle, który jakby nie dopuszczam do siebie, bo też już tyle razy, tyle razy już e, słyszałam odmowę, że już jakby nie liczę na, nie liczę na, na cuda, tylko liczę na to, że znajdzie się taka osoba, która chociaż, chociaż potrafi powstrzymać i zatrzyma to w takim stopniu, jak jest teraz.
Już tyle razy żeśmy dostały obuchem w głowę, że się nic nie da. Potrafi powstrzymać to.
Bo jak dalej tak pójdzie, to, to będzie źle.
I dziękujemy wszystkim, tak? Ludziom dobrych serc. I wszystkich pozdrawiamy. I walczymy dalej. <laughs> Nie? Dziękujemy.